Dorota Doris Wysocka, dzień dobry. Jesiennie, już trochę chłodniej, rowerowo, w naturze i w naturze z sobą, ze słońcem, wiatrem, liśćmi, jesienią, tym, co ukochania woła i tym, co woła o zmianę. To takie przechadzki, przejażdżki, wędrowaczki, czasem mniej, czasem bardziej komfortowe, ale zawsze bardzo potrzebne, takie, które zachęcam, żebyśmy sobie dawali. I dzisiaj jestem z takim pytaniem, które do mnie przyszło, kiedy jechałam bardzo szybko na rowerze. Eee, czego nie chcę uznać, że wiem? I jak bardzo wypieram. Najpierw powiedziałam, nie wiem, co mam zrobić, a potem przyszło mi, jak bardzo nie chcę uznać, że wiem, co mam zrobić, bo nie chcę tego zrobić. O, w ten sposób. Na moment e, zapomniałam o tym, jak bardzo nie chcę uznać, że wiem, co mam zrobić, bo nie chcę tego zrobić. Jak bardzo nie chcę uznać, że wiem, co wybrać, bo nie chcę tego wybrać, bo coś we mnie się buntuje, bo chcę zachować, zatrzymać jakąś sytuację, iluzję, coś, co nie sprzyja, co nie jest prawdą, co nie jest lekkie. Eee, bo mam mnóstwo rzeczy, których bronię z tym, że nie chcę tego puścić, bo mam konkluzję, co stracę, jak to puszczę. Eee, nie są to łatwe przejażdżki. I jakże komunikujące nas z samym sobą, kiedy to wybierzemy. Zatem, jeśli to będzie dla ciebie wkładem, czego nie chcesz uznać, że wiesz, bo nie chcesz dokonać wyboru, o którym już wiesz, że jest twoim wyborem. Pozdrawiam serdecznie jesiennie z nadwody i roweru i niekomfortowej przejażdżki. Dorota Doris Wysocka. Zapraszam na spotkania, sesje, warsztaty. Zapraszam po więcej siebie nieustająco. Bez względu na to, czy jesteś w komforcie, czy w dyskomforcie.